Cześć, siema, z tej strony GramiTV.
Tak, i deszczowa pogoda.
No właśnie, po mojej lewej stronie.
<laughs> Czyli jak, Grzegorz Kiecko?
I Krzysiek Kusak, witamy bardzo serdecznie dzisiaj w bardzo deszczowym Wrocławiu. Kolejna miejscówka, bo kolejna recenzja przed nami, jak już pewnie się domyśliliście.
No. No tak, Call of Juarez poprzednia część, bo niestety w tej takich pięknych widoczków jak tutaj nie uświadczymy, choćbyśmy chcieli.
No właśnie, włącza się nam tęsknota za starymi dobrymi Call of Juarez, bo nowy jest raczej średniej jakości, ale o tym za chwilę. Najpierw oczywiście porozmawiamy sobie o ocenach, jakie dostaje gra od serwisów zagranicznych.
Um, a jest o czym rozmawiać, tak. To znaczy jest jeden, jedna gazeta na świecie, która da najwyższą ocenę Call of Juarez, ale Metacritic chyba nie załapie jej, bo tak na, po prawdzie oceny to jest czwórka, trójka, to są oceny naprawdę tragiczne.
Mhm.
To, to są oceny, które łapią gry budżetowe.
Bardzo, bardzo niskie.
Ja wiem, że w Polsce w takiej cenie sprzedawano, ale to nie dlatego, że to jest gra budżetowa, chociaż tak wygląda.
No niestety, niestety. Naszą przygodę oczywiście zaczynamy tak, jak wcześniej mówiły nam wszelkiego rodzaju trailery i zapowiedzi, czyli mamy...
Od klatkujących akcji.
<laughs> No tak, mamy trzy postaci. Jest nim oczywiście Benjamin McCall, jednym z nich jest również piękna, jedną z nich właściwie piękna.
Znaczy, postacie są w ogóle niezapamiętywalne oprócz pastora, który jest po prostu jeden do jeden skopiowany z Call of Juarez poprzedniej, chociaż nim nie jest, co jest dość dziwne <laughs> bardzo.
No, no tak. No tak, oprócz tego jest jeszcze nasz, naszą, że tak powiem, ekipę tworzy jeszcze piękna pani, której imienia nie, nie zapamiętałem, tak jak mówisz.
No, no bo jest tak bardzo zapamiętywalna.
No i właśnie jeszcze jeden dodatkowy koleżka.
A ogólnie F B I, D A i, i zwyczajny policjant chyba tam dochodzeniówki.
Mhm, tak jest. I wszystko to wrzucone w wir wielkiej wojny narkotykowej, wojny z kartelem, gra, która swojego czasu zrobiła wielkie zamieszanie w Meksyku, gdzie miała być zakazana.
Tak, z kartelem.
Może to i dobrze, <laughs> że została w Meksyku.
A, ona chyba nie dlatego miała być zakazana w Meksyku.
No, chyba tak, chyba tak. Słuchajcie, z całym szacunkiem dla naszej polskiej twórczości, ale um, możemy lepiej.
Możemy lepiej, naprawdę, o wiele.
Naprawdę Techland pokazał nam już dużo, dużo wcześniej przy pierwszym Call of Juarez, przy drugim Call of Juarez Więzy Krwi, przy Dead Island, w, że potrafią zrobić fajną grę.
Przy Dead Island, które mieliśmy okazję położyć łapę, naprawdę.
Niestety Call of Juarez wyszło naprawdę bardzo kaszaniasto.
No wyszło chujowo, no <laughs> nie oszukujmy się, nie bójmy się użyć tego słowa.
No.
Prawda jest taka, że...
Jak zawsze ścigam cię za przekleństwa, to tutaj jest to w pełni uzasadnione.
No... Nie, no kwestia jest taka, że tam... Jeszcze najgorsze, że to jest, że ja grałem na wersji P S trzy, która jest po prostu, delikatnie mówiąc, no nie, no zniszczona po prostu. Pierwsza scena, w której um, ostrzeliwujemy się z jadącego w vana, klatkuje na poziomie piętnastu F P S-ów, rwących piętnastu F P S-ów, a dźwięk klatkuje przez mniej więcej połowę gry. Po prostu dźwięk się przycina przy rozmowach, a za każdym razem, gdy przeładowujemy broń, Mamy po prostu stop frame'a. To jest zajebisty pomysł, genialny wręcz i w ogóle takie dostosowanie Chrome Engine pięć do P S trzy martwi mnie przed Dead Island, naprawdę.
No właśnie, tu może być problem, bo ja z kolei testowałem grę na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Są oczywiście błędy, są oczywiście problemy z y, cutscenkami, ale tak bardzo spadającego framerate'u jeszcze nie zauważyłem, ale na, na trójce jest to coś strasznego.
Znaczy... Błą-, ym, błędy w cutscenkach polegają na tym, że one tam są, bo one są tak nic nie wnoszące do fabuły, znaczy fabuły,
No w ogóle fabuła jest, no powiedzmy sobie szczerze, miałka i...
w ogóle niezapamiętywalna, one-linery, które są tam puszczane, są na poziomie filmów klasy B.
No to prawda. Każdą cutscenkę chce się po prostu ominąć i po prostu już zobaczyć, może będzie lepiej, nie?
No. Tak, tak, to no, autentycznie dialogi są na poziomie filmów klasy B z lat osiemdziesiątych, kiedyś to bawiło, teraz już niekoniecznie, zważywszy, że jakby to jeszcze była taka stylizacja. Niby miała być, ale ja jej nie widzę, ja widzę, że to jest po prostu błąd programistów, bo to, no ta gra nie wygląda w żadnym wypadku. Od początku samego menu do...
No, które jest napisane taką w ogóle z wykorzystaniem czcionki, która przypomina mi lata, tak jak mówisz, osiemdziesiąte.
I nie, i nie do końca oteksturowany gun, który lata z lewej strony.
Tak, tak, nie, nie, to już pierwsze, pierwsze w ogóle ikonka sejwowania, potem, nie, nie, to naprawdę wygląda to strasznie.
Nie, nie. Tak. Strasznie. To znaczy jest jeden moment, w którym wygląda to dobrze, ale no <laughs> to jest level jeden do jeden skopiowany z Dead Island, który akurat mieliśmy okazję grać na pokazie zamkniętym.
No i jeden, ten jeden level wygląda naprawdę bardzo dobrze.
A co jest zabawne, bo naprawdę to widać, jeżeli ktoś grał w to, w ten Dead Island, to widzi, że to jest naprawdę kopia.
Mhm.
Także nie wiem, po co to było zrobione, bo Dead Island wychodzi za miesiąc i ludzie, którzy jeszcze nie mieli okazji zobaczyć to gdzieś na pokazach, to skumają się chyba lekko, prawda?
No niby tak, no ale właśnie widzisz, oprócz samych błędów, oprócz tego, że to graficznie, no, jest średnie, bardzo średnie.
No. A wiesz, to do błędów to tu można porozmawiać długo, no clipping, przechodzenie przez ściany.
No można, można. Ja zaciąłem się w jednej ścianie, po cutscence nagle nie wiadomo skąd znalazłem się pomiędzy jednym a drugim pokojem, nie mogłem z niego wyjść.
<laughs> Tak, to, to jest bardzo, bardzo świetne, ale jeszcze też jest dobry motyw z całym tym.
To jest coś naprawdę niedopuszczalnego. No.
Tam mamy, jak tryb Furii w Dead Island będzie, to tutaj stwierdzili, że też to wrzucą, tylko w wersji takiego spowalniania czasu po iluś tam headshotach. Tam coś...
No to jest, to jest coś w rodzaju takiego paseczka, który ładujemy na, na troszeczkę na modłę Fira, można byłoby też powiedzieć.
No. Tak, tak, tak. Tylko kwestia jest, polega na tym, że zazwyczaj jak spowalniamy czas, to wszyscy są spowolnieni oprócz nas. Tutaj tak nie jest. My też jesteśmy spowolnieni.
No my też jesteśmy spowolnieni, co naprawdę no, w pewien sposób.
To jest już błąd designerski, <laughs> bo to, to jest błąd podstawowy designerski.
A spróbujcie sobie na właśnie włączonym tym trybie odpalić jeszcze raz checkpoint. W tym momencie jesteście do końca następ- następnej misji nieśmiertelni.
Nieśmiertelni.
No nie, no po prostu coś strasznego. Naprawdę widać, że ten tytuł został naprawdę chyba pozamiatany, zamknięty na szybko, tak jakby chcia- chciano ekipę przerzucić do Dead Island.
Tak, tak, tak. I kwestia też wygląda to tak, że po prostu beta testerzy siedzieli, zbijali bąki i mieli wszystko, na wszystko wyjebane. Taka prawda, no.
No druga sprawa, że to co miało, to o czym miał nas Call of Juarez yy, nowy że tak powiem, przyciągnąć do siebie, to kooperacja. Każda z post- i rywalizacja.
Korywalizacja.
Każda z postaci miała mieć swoje takie, no, umiałki, które w pewien sposób, no, charakteryzowały ją z, z, i wyszczególniały spośród innych. Tego kompletnie tutaj nie czuć.
No nie, a ta cała korywalizacja z kolei to jest jedna wielka ściema, to, to jest zbieranie jakichś kretyńskich dowodów, po, gdzie są pokazane na mapie, więc no <laughs> i tak, żeby twoi partnerzy nie widzieli.
Nie czuć tego zupełnie. No tak, czyli zbieranie...
W singlu wygląda to tak, że zamykamy ich w innym pokoju, bo są na tyle durni, że biegają za tobą wszędzie i można ich zamknąć.
No, sztuczna inteligencja również leży i kwiczy.
No nie, no, przeciwników jest świetna, po prostu biegną na ciebie.
Wbiegają nam pod lufę.
No, ale że strzelamy...
Mhm.
Hmm, pestek to nawet nie, my tam strzelamy po prostu styropianem.
Z kapiszonów albo styropianem, naprawdę.
To możemy władować w cały magazynek z Uzi, koleś będzie stał dalej. To, to jest świetne, naprawdę.
Mhm. Naprawdę nie ma tutaj absolutnie żadnego odczucia tego, że strzelamy z broni palnej. Naprawdę, strzelamy z patyka do gościa z drewna, nic mu się nie dzieje, przeciwnicy respawnują się czasem tuż przed nami. To jest coś naprawdę niedopuszczalnego.
Animacja twarzy, animacja ruchów jest beznadziejna.
No, no Call jest teksturą wyciętą z wcześniejszych wersji, po prostu wrzucony z inną kurtką.
Tak, z, z poprzedniego Call of Juarez. Ja mam największy zarzut do tego, że spodziewałem się czegoś takiego jak tutaj. Jesteśmy w modern days i mamy jakieś miejscówkę a la Texas, tak?
Mhm.
Prawda? Więc y, spodziewałem się właśnie takiego zabiegu, że to jest nowoczesność z, z Dzikim Zachodem. Jedynym, kurwa, tak na dobrą sprawę motywem z Dzikiego Zachodu tam jest, że nasz stójkowy policjant, który na co dzień popierdala w głupim mundurze, jest tam przebrany za kurwa jebanego kowboja.
No tak, i idzie stukając ostrogami.
Yy, ale...
Klink, klink.
Yy, yy, no come on, no!
No, no ja wiem, no.
<laughs> Po co?
No, do, no dobrze, no i jeszcze muzyka, która może tam pitu pitu sobie coś tu przy wejściu, no.
No, no, przy wejściu, przy wejściu tego kolesia, autentycznie to w ogóle pod, podpis Call of Juarez to jest...
Mhm, mhm. Gdyby to był po prostu The Cartel, okej, moglibyśmy przymknąć oko.
No i wydany gdzieś po cichu, a nie z, z siupą, że u, teraz wydajemy Cartel, to później wydajemy Dead Island.
Mhm.
To zabije marketing Dead Island. Dobra, sprzedaje się, bo wyszedł w sezonie ogórkowym i już w tej chwili jest na drugim miejscu w U K sprzedaży Cartel, ale tak naprawdę to jest czarny P R dla Dead Island, które, jak już widzieliśmy, będzie świetne.
Mhm.
Naprawdę, nie, nie rozumiem tej gry. Ona jest tak bezsensownie zrobiona, tak bezsensownie wydana, tak bezsensownie pomyślana, no bo tam no nie ma pomysłu na tą grę. To jest stary shooter, w którym, no to jest... To są lata dziewięćdziesiąte, koniec lat dziewięćdziesiątych, no.
No to są pierwsze, pierwsze shootery, no naprawdę odpalając nowego Call of Juarez, y, jeśli graliście na początku lat, w jakikolwiek shooter z lat dziewięćdziesiątych, początku lat dziewięćdziesiątych będziecie mieli po prostu powrót do przeszłości.
W jakikolwiek shooter, no. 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 I najlepsze jest to, co też nie rozumiem, Kra- Jezu, CryEngine, <laughs> dobre, Chrome Engine cztery chodziła bardzo, bardzo fajnie na P S trzy.
Chrome Engine. Mhm.
Mamy Chrome Engine pięć, o wiele silniejszy silnik, na którym gra wygląda słabiej i na Xboxie zresztą też.
Mhm.
Chodzi, <laughs> chodzi to dużo powiedziane.
Jedyne, co tam jest fajne, to gra światło cienia. <laughs> Tak na dobrą sprawę, no.
No, to prawda. To, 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 jest, to, to, to jest zauważalne i to jest jedyna rzecz z takich, no...
No. To, co jest kolejną rzeczą, która mnie zabija, to jest lobby przed każdą misją, którą, jak pokazał Left four Dead, można zrobić zajebiście i w ogóle nie wybijane ze słówko, ze słownika imersji, nie wybijana z imersji. Tutaj mamy akurat, po prostu przed każdą misją wsiadamy do samochodu, musimy tam odbębnić w tym samochodzie chwilę i dać start misji. Bezsens, po prostu totalny bezsens.
No, samochodem też nam przyjdzie czasem pojeździć.
I y, śmierć samochodem jest genialna, gdyż jak wpadamy na jakikolwiek samochód, wystarczy, że jeden nasz poligon dotknie się z drugim samochodem, nie słyszymy na uderzenia nic, tylko czerwony ekran.
Mhm. I test drive! Pierwszy test drive od razu.
Dokładnie, czerwony ekran, dead.
Mhm.
Śmierć też jest tak tam pokazana, to jest w ogóle nie czuć tej śmierci, że podamy cokolwiek, ale tu się nie ma co...
Ale my się znęcamy nad tym Call of Juarez.
No a co, masz to chwalić?
No nie, no, ale myślę, że już można byłoby skończyć.
No come on, to jest... Tu nie ma co skończyć, to, to jest y, temat na rozprawkę godzinną, jak zjebać genialną serię.
<laughs>
I to samo podkreślali recenzenci zachodni, że Call of Juarez miało swoje błędy, miało niedopracowanie, miało taki feeling starego bloku zachodnie, wschodniego, tak?
No tak, trochę zbyt sterylne to wszystko.
Ale, ale miało klimat, miało klimat.
Miało klimat, to prawda.
Tu ten klimat zabili raz na zawsze. A Techland nie ma tylu serii, żeby mogło zabijać jakąkolwiek.
No i to jest właśnie strzał w kolano i tego nie rozumiemy. Kochany Techlandzie, nie wyszło to dobrze, naprawdę nie wyszło.
No, come on, ja się spodziewałem gry. Dobra, przyjąłem, że to będzie...
Ale zauważ, była tendencja naprawdę zwyżkowa. Po pierwszym koju, drugi koj, wow!
Tak. I nagle trzecią część robimy, która jest gorsza od części pierwszej. Nie rozumiem tego, nawet technicznie.
No.
Naprawdę nawet technicznie na konsolach.
Mhm.
To jest, no dla mnie dziwne. Zważywszy, że dobra, zobaczyłem pierwsze trailery, mówię, do nowoczesne czasy, wierzę w nich. Zrobią coś, co mnie pozamiata, bo każdy Call of Juarez mnie zamiatał.
Ja też w to wierzyłem, naprawdę, bo każdy to wy- wymyślał to, że będzie podróbka z Call of Duty.
No. A czemu nie było pierwszych wrażeń? Prawda jest taka, odpaliliśmy tą grę, żeby zobaczyć, czy się instaluje. I akurat odpaliliśmy pierwszy level przez przypadek. I jak to zobaczyliśmy, stwierdziliśmy, że nie ma sensu się znęcać dwa razy nad tą grą.
Mhm, mhm.
Bo ta gra zabija po pierwszych pięciu minutach. Naprawdę <laughs> zabija.
To prawda.
Nie chcę, nie chcę się w ogóle wierzyć, że to jest Call of Juarez.
Ja jeszcze wrócę tak na sekundę do tych postaci, które każda z nich miała mieć zupełnie inne podejście do fabuły. One różnią się, tak jak żeśmy wczoraj, filmikiem i telefonami.
Filmikiem początkowym i telefonem.
Czyli misjami takimi pobocznymi, można było powiedzieć.
No, bo mamy takie... Yy, genialny pomysł na misję poboczną. Oczywiście mamy syndrom Marcusa Phoenixa, ktoś do mnie dzwoni, zwalniam do pięciu na godzinę. Ym, do, tak, dos, dostajemy wiadomość o na przykład jakiejś dziwki skądś, którą nie znamy w ogóle.
I musimy czekać później. Ojej.
Myślimy, że hmm, poznamy jej historię. Oczywiście nagle dostajemy jej całe resumé przez telefon i że zgubiła portfel w y, jakimś tam y, slumsach murzyn, murzyńskich, nie? Co mnie to obchodzi? Dobra, znajdujemy ten portfel. Rozwinie się fabularnie? Nie! Mission completed, koniec, kurwa.
Koniec, mamy tylko i wyłącznie zwiększenie naszego poziomu experience i...
Tak. A najlepsze jest to, że w tych misji pobocznych w pewnym momencie dostajemy w chuj, tak na dobrą sprawę, i one nigdzie nie są zapisane.
Mhm.
Dajemy select i mamy, że po prostu mamy inne misje, tam na przykład ilość sześć.
Ale nie wiem jakie.
No właśnie.
Co jest, no też kolejnym błędem designerskim, no.
Zbieranie portfeli... Zbieranie portfeli.
No, no dobra, no wiem, że to są misje, bo...
No ale tam, ale nie ma czarnoskórego gracza żadnego postaci, no.
No nie ma. No nie, no są tych, których zabijamy, bo to jest...
No tak, no tak, no tak, tak, tak.
<laughs> Znaczy, już pomijam, że tam każdy, każdy możliwy stereotyp <laughs> jest przedstawiony w tej grze.
No nie, to... <clears throat> Tak. Rasistowski jest dokładnie.
Naprawdę. Jest Latynos, który oczywiście jest brudnym gliną, który jest um, wszędzie wejście do klubu, każda panienka jest jego. Mamy twardego kolesia, który jest oczywiście z westernu. No po prostu. To nie wierzę. Mamy babkę, oczywiście... Mu... Nie, ona jest murzynką, przecież jej brat jest w gangu.
On, no, znaczy nie, ona jest nie tyle murzynką, co mulatką, tak.
Y, mulatką.
Mhm.
Tak, jej brat oczywiście jest w gangu. <laughs>
Mhm. Dobra, słuchajcie, nie, nie, bo to już nie ma co.
Nie, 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 nie.
Multi tam też jest, ale nie odpalajcie <laughs> multi, bo jest jeszcze gorzej.
Nie, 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 nie.
Jest naprawdę jeszcze gorzej.
To jest jedyna gra, której kop nie ratuje. Tak poważnie.
No, to prawda. Nie chcę się w to grać w koopie.
Nie, naprawdę.
Nie. I to udziwnienie z tym lobby jeszcze, które miało się być...
I... Ta.
Dobra, ty, wagi, naprawdę, <laughs> koniec!
Ale nie, nie no jeszcze... Nie, nie no, no jeszcze, jeszcze, daj, dajmy, dajmy pokazać ludziom, że nie kupujcie tej gry, naprawdę.
<laughs> Jeszcze? Oj.
Ta gra kosztuje na starcie sto czterdzieści złotych i nie warto za tą cenę, to jest ewenement dla mnie. Kupcie Call of Juarez jeden, kupcie Call of Juarez dwa, za tą cenę dostaniecie obie, podejrzewam, w tej chwili.
No tak, nawet jeszcze taniej, jeszcze wam zostanie na browara.
I jeżeli nie gra...
Mm?
Dokładnie, jeżeli nie graliście albo graliście, przejdźcie ją jeszcze raz i czekajcie na Dead Island.
I, I dajcie zarobić Techlandowi na dobrym tytule. Mhm.
Dokładnie, na Dead Island. Nie pokazujcie, że kartel może się sprzedać, bo to <laughs> jeżeli to jeszcze się w Polsce sprzeda...
Ale szczerze, wiesz co? Mam zaufanie.
No patrząc po recenzjach polskich magazynów, to się sprzeda.
No tak, no, ale dobra, mam zaufanie dalej, Techlandzie, mam do ciebie zaufanie, że Dead Island nas pozamiata.
No mamy zaufanie, bo widzieliśmy Dead Island, tak?
No i jest...
Ale po pomyśl, że jesteś szarym graczem, który nie widział Dead Island w, w jakoś tak organoleptycznie i dostajesz kartel, bo zajarany Techland, wrocławska firma, jesteśmy lokalnie tutaj.
No.
Jestem lokalnym patriotą, kupuję grę, widzę kartel, chcę kupić Dead Island? Niekoniecznie.
No właśnie, to może być strzał w kolano.
No.
Oby tak nie było.
Oby tak nie było, bo naprawdę... No nie, nie, nie.
Dobrze, <laughs> dobra, dobra.
Ale jeden jest plus.
No.
Znalazłem. Prosty calak.
Tak, to jest plus. Zdecydowanie bardzo prosty calak i wiesz co? Powiem szczerze, rozmawialiśmy wczoraj na ten temat.
No.
Dlaczego tak bardzo yy, chciało się grać dalej?
Chciało się grać dalej, no, bo, bo, bo po prostu te achievementy wyskakują dosłownie jak ym, strzały z tego, z, z Lugera mojego dziadka, ale to nieważne.
No tylko dlatego.
<laughs> Bo tak naprawdę achievementy wyskakują już po tam pierwszych trzech czy czterech poziomach, mamy chyba trzydzieści procent trofeów.
Mhm.
Yy, są tylko dwa trudne achievementy, które, jak to Maciek zawsze przytacza w rozmowach o Call of Juarez, trzeba tą grę przejść trzy razy.
No właśnie.
<laughs> A nie chce się raz za bardzo.
Dobrze, tyle.
Nie kupujcie.
Tyle. Nie, nie, nie.
Nie, naprawdę, nie. Nawet jak stanieje, nie.
Kupcie Bound in Blood. Kupcie pierwszego Juareza.
No i kupcie Dead Island, bo z tego co widzieliśmy, to naprawdę będzie warto.
I kupcie Dead Island. No.
Ale poczekajcie na nasze pierwsze wrażenia.
Nie, no, faktów nie wyprzedzajmy, ale miejmy zaufanie dalej.
Dokładnie.
Trzymajcie się, żegna się GramiTV, czyli i Krzysiek Kusak.
Trzymajcie się. Grzegorz Kiecko.
Siemka. piętnaście minut. Znęcania się.
<laughs> To się kurwa Techland ucieszy.